Cześć, witam Was serdecznie w odcinku specjalnym. Tak, takie wydarzenie wymaga specjalnego odcinka. Przede mną, przed nami nowiutki katalog na drugą połowę roku dwa tysiące dwudziestego piątego z nowościami Piko. No, nie wiedzieliśmy, czy będzie, czy nie będzie, ile będzie tych modeli, jakie będą te modele, ale teraz w przedmowie, tutaj też się wyświetla słowo przedmowa, powiem, że no to jest mocne uderzenie. Ale na podsumowanie przyjdzie czas na koniec tego odcinka. Przechodzimy przez to, co wszystko nam Piko zapowiedziało. Prezentacji katalogu towarzyszył film. Oglądałem ten film, film na gorąco i tak jak na pierwszym w zasadzie miejscu tu w katalogu w formie P D F, tak też i na filmie zaraz po prezentacji nowości w skali G do kolejek ogrodowych, takich dwóch olbrzymich modeli, zaprezentowano najważniejszą według Piko nowość w skali H zero, czyli model lokomotywy T K T czterdzieści osiem. Oto ten model. I mało tego, już zaprezentowano jeżdżący prototyp, jakiś właśnie tak zwany wzór, muster po niemiecku. Taki oto model został zaprezentowany. Także to ta plotka, która chodziła na jesieni zeszłego roku, ona stała się faktem. Mamy zapowiedź lokomotywy T K T czterdzieści osiem. Jakiego egzemplarza jeszcze w tym momencie nie wiadomo. E, numery katalogowe. Póki co mamy zdjęcie ilustrujące pana Pawła Terczyńskiego. I nawet na tym zdjęciu widać, jaki to jest numer, to jednak póki nie jest podany oficjalnie w katalogu, który to będzie numer lokomotywy, to ja bym się do tego nie przywiązywał. Będzie tekatka. Tekatka od dwóch producentów, bo też Roba ostatnio się przypominał. No dobrze, to jest chyba najważniejsza nowość, no w tym momencie jako nowa forma. A tak poza tym, no to oczywiście oprócz nowych form innych tam lokomotyw, z czego jedna też potencjalnie, może nie w tym katalogu, ale później na pewno dla nas będzie istotna, tak, to były inne formy zaprezentowane, formy innych lokomotyw, ale katalog jak to katalog zawiera również kolejne wersje lokomotyw z form, które Piko już zaprezentowało wcześniej, kolejne malowania, kolejne wersje malowań i tego troszeczkę będzie.
A ja sobie odznaczam, ile tych nowości mamy polskich czy z Polską związane. Tu kolejne parowozy i jest ta druga. To jest lokomotywa serii E sześć sześć dziewięć jeden w Czechach, Słowacji czy w Czechosłowacji dawniej, dawnej. Chociaż może to się inaczej nazywało, może nie będę w to brnął. U nas sześcioosiowa Skoda trzydzieści jeden E, u nas znana pod serią sto osiemdziesiąt jeden, a gdzieś tam chyba E T dwadzieścia trzy też mi Google podpowiadał. No właśnie, będziemy mieć Skodę sto osiemdziesiąt jeden, może nie w tym roku, tak, nawet tu jest napisane, tu jest wymienione D B Schenker Rail Polska, Lotos Kolej, S T K, Transoda, no i pewnie inne. Sam fotografowałem sporo tych Skód, także będzie co coś też i dla nas. Przypomnę tylko, że takie Skody od paru już lat produkuje firma M T B, parę takich mam, no toporne jak nie wiem co, ale też i dawno nic na polski rynek firma ta nie wyprodukowała. Także tu Piko nie miało żadnych skrupułów, żeby taką lokomotywę wyprodukować. Zresztą dla mnie jest to naturalna konsekwencja, bo w podobnej budzie chyba czteroosiowa czy jakaś inna, bo podobna lokomotywa już była przez Piko przygotowana, więc ta lokomotywa to tylko wersja czasu. Było, było to wersją czasu. Tu jakaś lokomotywa włoska i nie będę się specjalnie tu zastanawiał co, nie chcę wydłużać odcinka, sześćdziesiąt stron musimy pokonać. Co prawda już pokonałem bardzo szybko w te parę minut dwadzieścia stron, ale jednak jeszcze trochę tego będzie, jeszcze będzie się przy czym zatrzymać, stąd spokojnie to sobie wszystko przewijam. No i są. Także mamy długo oczekiwane E T czterdzieści jeden w malowaniu P K P Cargo. Znowu nie ma co w tym momencie na podstawie tego katalogu zgadywać, jaki to będzie numer, nie ma się co sugerować, chociaż może akurat się zdarzy tak, że to co na zdjęciu to będzie wyprodukowane. Ja póki jednak gdzieś o tu w takim miejscu nie mam numerka, czy tu, to nie będę tego zgadywał. Dalej E T dwadzieścia dwa P K P Cargo, co tu jeszcze mamy? E U zero siedem w epoce piątej oraz dwie dziewiątki, jedna wyglądająca jak złota, ale określona jako lokomotywa piątej epoki. Wagony, no nie widzę tutaj w jakim malowaniu, może rzeczywiście lepiej by było gdzieś zajrzeć na stronę, wariant formy, no ale reflektory są stare, pantografy jeszcze też nie połówkowe, stąd może rzeczywiście będzie to piąta forma.
W aż dwie dziewiątki naraz, podobnie wyglądające. O, tu mamy trzeci kwartał, czwarty kwartał, wszystko na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To też może gdzieś jeszcze później ulec jakimś korektom, też może się przeciągnąć na przyszły rok, tu trzeba mieć też tego świadomość. Dalej. E T dwadzieścia jeden, P M, P M P P W, na ten model na pewno wielu z nas czekało. W malowaniu chyba P T K Zabrze, tak to mi się tu kojarzy, a nie P M P P W. Malowanie określone jako epoka czwarta, ale czy to będzie epoka czwarta, czy będzie epoka piąta, oto jest pytanie. Te barwy ja, ja kojarzę jako P T K Zabrze. Tu generalnie jest jakiś rysunek K A T. No właśnie, cóż to takiego będzie? Może epoka czwarta. Rzeczywiście ja tego nie kojarzę, to wy mi tam skomentujecie. Następnie powtórka, to już mieliśmy. Trax Kolei Mazowieckich. Pytanie, jedenaście sztuk do wyboru, raczej nie powtórzą tego, co już było wydane, raczej będzie to coś nowego. I następnie P K P Cargo International i to jest to właściwsze malowanie, nie takie jak to, co nam zaserwowało Roco, czyli Alpha Trains żółto-srebrny z logo P K P Cargo International. Taki do mnie bardziej trafia, choć no oczywiście tu jest też zawsze kwestia gustu. Określony lokomotywa jako polska, ale to oczywiście bardziej lokomotywa czeska B R trzy osiem trzy, to jedno, zarejestrowana pewnie w Czechach, sam, sama spółka też czeska, no ale flagę mamy polską. No, Piko wyraźnie celuje we wszystkim, co wydaje, żeby tak się wpasować, żeby najchętniej kolekcjonerzy z dwóch, trzech, a nawet czterech krajów byli zainteresowani, zainteresowani danymi modelami z różnych powodów. Dalej lokomotywy czeskie, no to już tym się nie stresujemy i pojawia się tu, proszę bardzo, pierwsza jakaś też starsza Skoda. Pytanie, czy to już jest to z tej nowej formy? Nie, to wariant formy, czyli tego, co już było. Słowacka to niekoniecznie dla nas. Dalej tutaj Trax trzeciej generacji. Pytanie, czy znowu on nie będzie lekko trafiony, czy nie będzie z dachem tego jednosystemowego Traxa niemieckiego, Metrans C D Cargo. No niekoniecznie jestem zainteresowany. Dalej Vectron czeski, Vectron węgierski, jakiś Trax belgijski, to na szczęście nie dla nas. Tutaj też nie dla nas. Vectron dwutrakcyjny w malowaniu, w malowaniu, w malowaniu Press, bardzo charakterystycznym, bardzo fajnym, ale to gdzieś dla niemieckich kolekcjonerów, jak i tutaj cała seria kolejnych. Ale nie martwmy się, będzie coś i dla nas. Najpierw lokomotywy czeskie, proszę bardzo, a teraz są i polskie. S M trzydzieści jeden, zielona, zielona z pomarańczowym pasem w epoce piątej, dopiero co taka była. Kolejna S U czterdzieści sześć i kolejne jakieś ciekawe malowanie. Dalej coś, co, czego nie było wcześniej, to było zdziwienie, czyli pierwotne, pierwsze to niesamowite malowanie P K P Cargo. Wtedy zaraz tuż po podziale P K P na spółki. Model Gagarina, który kiedyś w takim malowaniu zapowiedziało roku i nie wiedzieć czemu się wycofało, oraz S dwieście P T K Holding, ale w malowaniu, proszę bardzo, wyglądającym jak C T L. Czy to jest P T K Holding? I rzeczywiście ukaże się P T K Holding? Czy było takie malowanie? Tego nie wiem, to wszystko do ustalenia będzie, ale pozycja katalogowa jest. To tyle, jeśli chodzi o lokomotywy. No, ponad dziesięć lokomotyw chyba, spokojnie. I teraz patrzymy, co my tutaj mamy dalej. Jeszcze oczywiście pora na wagony. Tu szynobus, a nie, jeszcze jedna jednostka N pięćdziesiąt siedem w malowaniu chyba Kolei Dolnośląskich. Właśnie, czy to jest malowanie Kolei Dolnośląskich, czy województwa dolnośląskiego. Herb na czole, natomiast co tu jest na boku, to nie widać z tego zdjęcia. Może w katalogu później będzie widać to też jakieś, w razie czego uzupełnienia do tego filmu dokręcę. Także <laughs> mamy kolejną drogą pozycję. Zobaczcie, katalogowo to już jest wersja analogowa na dwa tysiące wyceniona. Chora naprawdę cena. Co to się porobiło. Szukamy dalej polskich pozycji. Nowa forma, wagon sterowniczy, powiedzmy, że nas na razie nie interesuje. Teraz wagon typu Halberstadt, też nowe formy, też nas to nie interesuje. I zestaw w epoce czwartej, więc może na moją listę zakupową to nie trafi. Wagon pierwszej i drugiej klasy w malowaniu oliwkowym. Fajnie, że pierwsza klasa ma szary dach, a tutaj no znowu te historie z oliwkowymi dachami. Na szczęście to nie moje zmartwienie, czwarta epoka. Inne zestawy z podobnej epoki, czechosłowackie oraz N R D-owskie. Zostawmy to na razie i tu mamy kolejne ciekawostki, nie tyle ciekawostki, co coś, co teoretycznie już tego mamy do oporu, a mianowicie kuszetka, znowu z czwartej epoki, pewnie do tamtego zestawu w malowaniu oliwkowym, ale też i Jeden wagon sto jedenaście A oraz, oraz para wagonów sto jedenaście, sto dwanaście A, czyli trzy, cztery Y razem z tamtymi aż sześć Y. Proszę bardzo, całkiem dużo. sto dwadzieścia A już cztery wagony były zapowiedziane, wydane w tym roku, stąd nie dziwi, że Piko nie wrzuciło nic nowego do oferty. Wagony towarowe. Zaczyna się niewinnie, spokojnie, wagony obcych zarządów, ale tu już trafiliśmy <laughs> na wagony polskie. Wagon G A X czwartej epoki, kolejny w epoce piątej, nie wiadomo jakie malowanie, jakie oznaczenia, nic. Wariant formy. Pytanie, na czym polega ten wariant formy, ja nie jestem w stanie tego ocenić. Co tu jest specjalnego? Piko zmodyfikowało formę, no pewnie koledzy bieglejsi tu są w stanie rozpoznać, albo może ci, co zwyczajnie wiedzą, cóż to takiego ma być. Na pewno jest to coś, będzie to coś interesującego. Dalej, platforma do przewozu ciężkich ładunków z kłonicami wreszcie w epoce piątej. Były takie dwa czy trzy wagony wydane, ale w epoce czwartej. Nawet zdziwiony byłem przy jednym filmie, jak potrzebowałem takiego modelu, że nie mam w kolekcji. Następnie zestaw dwóch węglarek P K P Cargo, ale P T K Zabrze na zdjęciu, czyli pewnie wczesna piąta epoka, nie wczesna, przepraszam, wczesna szósta albo koniec piątej epoki, wtedy, kiedy jeszcze, jeszcze te wagony prywatne były włączone na stan P K P po podziale P K P Cargo, czyli pewnie żadne P K P Cargo, tylko P T K Holding, P T K Zabrze, ale tak naprawdę V K M będzie P L P K P C. Takich przykładów tego typu wagonów już sporo mieliśmy. Następnie coś, co też już było, chociaż może akurat nie pod typ czterysta jeden Z B w malowaniu P K P Cargo, zestaw dwóch takich platform niskoburtowych, kolejny czterysta jeden Z B P K P P L K i to na pewno cieszy do jakiegoś pociągu ratunkowego, malowanie niebieskie, ewidentnie na to wskazuje, nawet nie roboczego, tylko ratunkowego, to na pewno będzie fajna pozycja, szkoda tylko, że aż tak wysoko wyceniona. No, to jest kolejna polska ciekawostka, zestaw dwóch wagonów samowyładowczych P L C T L i mam nadzieję, że nie jest to przemalowanka, tylko będą to rzeczywiście wagony rzeczywiste, ale to tu też trzeba, wiemy jaką formę ma w tym momencie Piko, zresztą już jeden taki wagon wydało. Nie pamiętam, czy jest to przemalowanka, czy rzeczywisty wagon, na pewno rzecz gdzieś do sprawdzenia, czy to ze zdjęciami, ze zdjęciami tego typu wagonów, czy w C T L-u takie były, jakie ma forma, no i później jak już będzie wizualizacja modelu, modele pod koniec roku mają się ukazać. Także parę pozycji znowu wagonów towarowych, zaczyna się, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć nowych wagonów towarowych na razie, a to oczywiście nie koniec. Cysterna. Taką cysternę Piko wydało lata temu, już dziesięć lat temu. Pytanie, czy teraz wyda z tej samej formy. Tamta była z płaszczem na górze, tutaj na obrazku mamy bez płaszcza. Także tu też nie wiadomo, co to będzie, czy to z tej samej formy, czy z innej. Poczekajmy. Wagon numer jedenaście. Teraz już segment hobby. Tu wiele osób może nie być zainteresowane, ale tu też są ciekawostki, też są lokomotywy, lokomo-, so, też są modele w polskich oznaczeniach, które mogą dla niektórych być interesujące, a niektóre to pewnie będzie fikcja. Na razie patrzymy, po prostu przechodzimy przez to wszystko i tu proszę bardzo, zaraz będzie. Tak, to już było. Zestaw z husarzem, ale czy coś Wam się rzuca w oczy? Tak, Piko zdecydowało się przemalować te wagoniki. Teraz mamy z czarnym pasem śródokiennym, proszę bardzo. Wagony zostały <laughs> poddane w Polsce, czy to Y, czy Z są poddawane regularnym modyfikacjom, tak, zmienia się malatura, są czasami trochę przebudowywane. Piko też przebudowało. Przebudowało czym? No oczywiście na desce gdzieś tam projektu malowania pędzelkiem, czy też maszyną, która to maluje. Wagoniki oczywiście będą dokładnie te same, jakie były, tylko inaczej pomalowane. Pytanie, czy lokomotywa Husarz dołączona do zestawu to jest coś nowego, jakiś kolejny, czy ten, który już był. Wydaje mi się, że jest duża szansa, że będzie to dokładnie ten sam, który został, który był już wydany jako osobno w, w, w atrakcyjnej cenie w połowie zeszłego roku, że po prostu teraz ta pozycja zostaje włączona do nowego, odświeżonego zestawu startowego. Także dla niektórych może być pozycja do kupienia. Ja raczej czegoś takiego będę unikał. Tych wagonów zwyczajnie nie cierpię. Są brzydkie, paskudne, źle jeżdżą po ciasnych łukach. W ogóle jakaś taka, jak dla mnie, niedorobiona zabawka, ale Piko konsekwentnie to tłucze. Kolejna zabawka, kolejny wagon hobby skrócony, ale z tego co słyszałem, to tego oczekiwał rynek. Dawno się sprzedały i ludzie o to pytali. Skoro nie ma porządnych wagonów piętrowych kolei mazowieckich, to z braku laku dobry kit. Mieliśmy wyżej tego też przecież nie najwyższych lotów Traxa, bardziej w segmencie hobby niż ekspert zapowiedzianego. Proszę bardzo, mamy do tego i jeden wagonik. Na razie jeden, może kiedyś będzie później. Wagon piętrowy.
Taki, takie, co, takie wagony też już były wydane. Dalej wagoniki i wydawałoby się, że może koniec z polskimi, ale nie. Dostaniemy platformę P K P P L K w szóstej epoce. Pytanie, na ile zgodna z czymś rzeczywistym. Znowu malowanie niebieskie, znowu do pociągu ratunkowego. I to jest, to może być interesująca pozycja, zważywszy również na to, że przecież mamy żuraw E D K roco, to no, ta platformka może nie bardzo, ale poprzednia już na, jak najbardziej. Teraz tu zdjęcie wagonu Rail Polska, tu zdjęcie rzeczywistego wagonu, ale nie łudźmy się. Tu dostaniemy węglarkę dawną D R Deutsche Reichsbahn Lowa, tą N R D-owską, która teraz na jesień są zapowiedziane cztery czy pięć P K P Cargo. Sama cena też na to wskazuje, że to po prostu będzie ta popularna zabawka, ale w malowaniu Rail Polska. Mimo wszystko dla mnie pozycja obowiązkowa, choć fikcyjna, to dawno nie było nic w malowaniu tego przewoźnika i nawet taka fikcyjna węglarka mnie ucieszy. No i to na tyle. Na tyle z polskich nowości. Sporo tego było, aż ciężko mi złapać oddechu. Naprawdę będzie to intensywne drugie półrocze. Taka ilość lokomotyw plus N pięćdziesiąt siedem plus sporo wagonów. Naprawdę dosyć mocna ofensywa Piko. Jeszcze jeden wagonik, węglarka z epoki trzeciej. Tak, tu Piko naprawdę mocno uderza. Dwie E P zero dziewięć, a to skala T T w międzyczasie. Piko dosyć mocno uderza tutaj, o tym świadczą aż dwie lokomotywy E P zero dziewięć, a przecież też dopiero mamy czerwiec i nie wiemy, czy na przykład nie, nie dowiemy się gdzieś pod koniec sierpnia albo we wrześniu, że szast prast, a przed świętami jeszcze coś dostaniemy. To już inne skale, już spokojnie, już emocje opadają, dojdę do końca z ciekawości tego dokumentu, może coś tam jeszcze się ciekawego trafi, takie gadżety mnie nie interesują, ale no, spojrzeć zawsze można. Także mocne otwarcie, mocny środek, a przede wszystkim będzie to nas wszystko kosztowało. Na pewno cieszy T K T czterdzieści osiem, cieszą ciekawe malowania lokomotyw, cieszy na pewno piaskowy Sputnik, cieszy ten S dwieście, wiele osób zapewne ucieszy E T czterdzieści jeden, dosyć poszukiwane na rynku. Dziwią troszeczkę Y, wydaje się, że Robo skutecznie opanował ten rynek, ale najwyraźniej Piko to, co miało, już wyprzedało, potrzebuje mieć stale w ofercie takie wagony, więc wydaje.
Cieszą mnie dwie węglarki, na pewno tam pokazane P T K Holding, cieszy ta nawet zabawkowa węglarka Rail Polska i cieszy cysterna Gaspol. Takie cysterny gazowe dosyć rzadko są wydawane i to mnie dużo bardziej cieszy jak kolejna wersja E T dwadzieścia dwa czy, czy kolejna wersja siódemki, które mamy od dwóch producentów i dosłownie już mamy wysycony rynek. Ale cóż, Piko kiedyś zainwestowało w formy, teraz zwyczajnie e, musi, chce, może niekoniecznie musi, ale chce odcinać kupony z tego. E, Dziwi, a może i nie dziwi e, to, że nie ma żadnej, ponownie żadnej S M czterdzieści dwa w ofercie, nie ma też żadnego Fiata, także pewne przerwy są. W tym roku okazuje się, że w ogóle Fiata nie było. To, to taka ciekawostka. A kto wie, a może jeszcze kiedyś będzie. No to cóż, to tak przedstawiają się nowości na drugą połowę roku firmy Piko. W tym momencie tak to się prezentuje. Za moment pewnie może już pojawi się to również w katalogu sklepu internetowego Piko. Z czasem w najbliższym tygodniu, dwóch, trzech tygodniach należy się spodziewać jakiś korekt, może pojawią, po, po, pokaż, pojawią się jakieś określenia dokładnie, jaki numer inwentarzowy, bądź sprostowania co do epok. Zdjęcia są trochę poglądowe. Na pewno będą zmiany terminu ukazania się tych modeli. W każdym razie jesień, a przede wszystkim zima, zapowiada się zdecydowanie pod znakiem dużych wydatków. No cóż, to już nowości znamy, zostały nam przez Piko zaprezentowane. Ja się jeszcze zastanawiam, ile tutaj ciekawostek będzie, bo jak człowiek się patrzy na takie zdjęcia, to widzi na przykład, że tu jest jakiś herb i to jest dosyć interesujące, pewnie takich rzeczy będzie więcej. Wariant formy E T czterdzieści jeden i co to oznacza? Czy to oznacza, że będziemy mieć nieryflowane pudło? Mieliśmy do tej pory ryflowane pudło. To są naprawdę takie całkiem interesujące tutaj zajawki. Ja na razie przedstawiłem wszystko na szybko, ogólnie, a może się okazać, że pewne ciekawostki jeszcze przez najbliższe tygodnie będą warte dyskutowania i będę Was takimi ciekawostkami zasypywał na łamach przeglądu tygodnia, do oglądania których to odcinków zapraszam. I myślę też, że już w pierwszym odcinku we wtorek też może się okazać, że jakieś sprostowanie, czy wyjaśnienie, czy uzupełnienie do tego, co Wam tutaj przekazałem, zamieszczę. A tymczasem dziękuję za uwagę, żegnam się z Wami, cześć.